Noc w muzeum ma swój zapach. Stęchlizna starości, politura drewna, kurz. Ale czasem, gdy zamykam oczy, czuję coś innego. Zapach dymu. Nie tego współczesnego. Nie. To zapach ogniska, ziemi, potu i pewnej obietnicy. Obietnicy, która wznosiła się nad Gnieznem tysiąc lat temu.
Przybyłem tam jako kupiec. Wczesnopiastowska Polska, około roku tysięcznego. Kraina, gdzie ziemia pachniała surowo, a ludzie żyli w cieniu pradawnych dębów i starych bogów. Widziałem, jak stare bóstwa umierały, nie w ogniu herezji, lecz cicho, w cieniu nowych krzyży. Było to bardziej wyparcie. Pamiętam, jak po kolejnym masowym chrzcie na placu przed grodem palono stare figurki, drewniane bożki wrzucane do ognia. Ich dym mieszał się z poranną mgłą, niosąc zapach spalonego drewna i utraty. Poznałem wtedy Domosława, cieślę. Pracował przy wznoszeniu kościoła, nowej świątyni. Widzisz, Aleksie, mówił mi Domosław, jego dłonie pachniały żywicą. To nowy początek, ale stary dąb, z którego biorę drewno, wciąż pamięta modlitwy. Siedzieliśmy wieczorami, pijąc miód. Opowiadał o przodkach, o duchach lasu, o tym, jak nowi kapłani potępiają stare obrzędy. Mówił o lęku przed nieznanym, ale też o nadziei obiecanej przez nową wiarę. Był rozdarty. Jego ręce budowały nowy świat, lecz serce tęskniło za starym. Kim będziemy, Aleksie? Pytał, patrząc w ogień. Czy będziemy jeszcze swoi, czy już tylko inni?
Pytanie Domasława odbijało się we mnie echem przez stulecia. Kim będziemy? Czy będziemy jeszcze swoi, czy już tylko inni?
To fundamentalne pytanie, stawiane od wieków. Obserwowałem ten proces niezliczoną ilość razy.
Narody rodzą się i umierają. Ich tożsamość ewoluuje, jak rzeka zmienia koryto. Tożsamość nie jest stała. To płynna substancja kształtowana przez wiatr historii, fale migracji, krople nowych wierzeń.
Ci ludzie w Gnieźnie, chrzcząc się masowo, stając się Polanami w nowym sensie, nie byli jednorodni. Nosili w sobie echa różnych bóstw, lecz potrzeba przynależności, potrzeba siły płynącej z jedności sprawiła, że przymknęli oczy na stare, szeptane modlitwy i otworzyli je na nowe, głośne pieśni. Widziałem ich zmagania. Strach przed utratą, połączony z kuszącą wizją porządku, bezpieczeństwa, miejsca w większym świecie. Byłem obcym, który nigdy nie stawał się swoim, ale rozumiałem to rozdarcie. To pragnienie przynależności, które każe ludziom porzucić część siebie, aby stać się częścią czegoś większego. Widziałem to w oczach Domasława, w sposobie, w jaki wpatrywał się w ogień, szukając w nim odpowiedzi, których ja sam nigdy nie znalazłem. Współczesny świat wcale nie jest inny. Ludzie wciąż podróżują, uciekają, szukają lepszego jutra. Czasem przed wojną, czasem przed ubóstwem, czasem przed nudą życia. Widzę te same pytania w oczach tych, którzy przybywają do nowych krajów, nowych kultur. Kim będziemy? Czy będziemy jeszcze swoi, czy już tylko innymi? Tak jak tamci w Gnieźnie musieli wyrzec się starych bóstw, by przyjąć nowego Boga i tożsamość, tak dziś ludzie często muszą wyrzec się języka, obyczaju, części pamięci, by wtopić się w nowe społeczeństwo. Budujemy nowe państwa, nowe wspólnoty, ale proces zawsze jest ten sam. Zawsze jest ten dym nad Gnieznem, zapach starego, które spala się, by zrobić miejsce nowemu. Zawsze jest ta dłoń rzemieślnika, budująca kościół, choć w sercu tęskniąca za szumem pradawnych dębów. Globalizacja, migracje, internet to nowe narzędzia do kształtowania tej samej starej tożsamości. Wciąż jesteśmy naczyniami, które się wypełniają i opróżniają. Wciąż szukamy swojego miejsca, swojej definicji, swojego my. A ja?
Ja wciąż obserwuję, jak dym unosi się w górę. Wciąż widzę ten sam ogień.
Dym nad Gnieznem rozwiał się dawno, ale echo pytania, kim będziemy, wciąż drży w powietrzu. I wciąż czuję zapach spalonego drewna, gdy cisza zapada w tym muzeum, a światło księżyca rysuje cienie na starych, bezgłośnych eksponatach. Czasem myślę, że ten dym nigdy tak naprawdę nie zniknął. Po prostu zmienił swoją postać.